Cześć, witam wszystkich bardzo, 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 bardzo serdecznie. Jestem Ignacy, ze mną jest mój bezużyteczny sojusznik Niedźwiedź. Jak ci idzie dostawanie w dupę od partyzantów hiszpańskich?
Hmm, hmm, zacznijmy od tego, że moja piechota zrobiła więcej w tej wojnie niż wszystkie twoje czołgi razem wzięte.
Nie sądzę.
Ponadto byłem już w Madrycie, byłem już w Madrycie, widziałem te piękne miasto, ale stwierdziłem, że w sumie to oddam to miasto etnicznym mieszkańcom i dlatego teraz walczę w jakimś dziwnym kotle.
Mhm, rozumiem. Nacjonalistyczna Hiszpania, mój drogi, jest... Może niedługo skapitulować. Siły kraju kontrolują sześćdziesiąt procent punktów zwycięstwa, a kapitulacja nastąpi, gdy ta wartość osiągnie dziesięć procent lub mniej. Czyli trzeba im ich porozpierdalać, mówiąc krótko.
Ja mam tutaj taki malutki problem, bo przegrywam. <laughs>
A to bardzo niedobrze.
Muszę wycofać moją armię do innego frontu.
Nie mogę już też więcej wysłać dywizji.
Okej.
Szkoda.
Odtrzymaj.
E, tak, już jesteś gotowy? Dobra, odpauzowuję, lecimy.
Tak, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Na razie dwójeczkę dam. E, dobra, ten korpus pancerny. Hmm. Spróbuję się tu przemieścić.
Cholera jasna, muszę się jakoś wycofać tą jedną armią. Tylko że nie mogę. Nigdzie. Nie możemy się tu wycofać, nie możemy się tu wycofać, nie możemy się tu wycofać. O, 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 zaczynam wygrywać, zaczynam wygrywać, o dziwo.
Tak.
Tak, daję radę.
Aż nie wierzę.
Bardzo fajnie. Jest super. Dobra, wygrywam na dwóch frontach, że tak to powiem.
Dobrze.
Może uda mi się ten kocioł zamknąć i ich przegnać.
Zobacz, co ja robię.
Wtedy...
Zobacz, co moje czołgi robią.
Gdzie ty jesteś?
Ten wąż od południa, co jedzie.
A to! O Boże. No tak to jest, jak się czołgami przyjeżdża na wojnę, gdzie ludzie strzelają.
Weź na Madryt atakuj, ja na Madryt się od dupy wbije.
Nie mogę na razie, bo muszę tutaj przebić się przez ich umocnienia, wiesz?
Zaraz mnie odetną. Jestem bardziej niż pewien.
Zwiększ prędkość gry.
E, już do trzy zwiększę. Trochę nie chcę, żebym został odcięty. O, właśnie to robią. O, idealnie, Ignacy, ale pięknie cię odetną zaraz. O, ta, i po dywizji. O, ta, właśnie. Dobra, atakuję na Madryt.
Okej. Ja tutaj strzelam się w tym kotle. Możesz w sumie jeszcze bardziej zwiększyć prędkość gry chyba.
Nie, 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 aż tak bardzo to nie chcę.
Oho, chyba mi się udało
O nie.
coś osiągnąć.
O nie, jestem zgubiony.
Dokąd ta moja armia? Boże! Bezsensowni ludzie! Wycofali się jak idioci. Poszli na twój front.
Tak? No bo zacząłem przebijać się, może dlatego.
Spoko, spoko, już biegnę na Madryt. Prosto na Madryt. O ile mnie...
No teraz to już Madryt olewam, bo jestem odcięty.
Aha, no dobra, czyli syf.
Się trochę cykam.
Spokojnie, moje posiłki już są w drodze. W ogóle ludzie pisali mi, żebym wyłączył ten cykl dnia i nocy, a im nie.
Na razie moje... Tak, i zrób to.
A mówię im nie, bo ja wtedy wiem, kiedy jest noc, a kiedy jest dzień.
Czemu?
O.
Nie, to, to faktycznie jest to wartościowa informacja.
No tak, no bo jak atakuję w nocy, to mam bonusy, tak? Czyli mam też minusy, ale minusy też ma mój wróg, tak? Więc to są bonusy dla mnie. O.
Mhm. Znaczy komputer nie ma z tym problemów, że tak powiem.
Hmm. Co my tu widzimy? Jestem atakowany z trzech stron, a mimo wszystko moje wojska wygrywają. No po prostu... Jak się nazywały te, te, te armie, Boże, hitlerowskie?
Waffen S S? S S?
No, chyba S S.
Wehrmacht?
O, właśnie. Wojska Wehrmachtu po prostu są niezniszczalne.
No nie wiem, na razie widzę, że wojska republikańskie Hiszpanii są beznadziejne.
Hmm. Dlaczego to wojsko się nigdzie nie rusza? No, w końcu.
Dobra.
Zdecydowali się.
Radio robi.
Okej, teraz z dwóch stron na to wzgórze. Cholera jasna, kolesie umocnili się na wzgórzu i nie da rady i się do nich przebić.
No ja na razie jestem trochę odcięty, jak rozumiesz.
Próbuję i próbuję. Ty jesteś tam tym otoczonym, tak?
Znaczy walczę tutaj przy Walencji, tak? I próbuję na razie umocnić, jakkolwiek spróbować jakiś kocioł zrobić, a na razie mam za mało wojska tutaj, żeby móc coś zrobić, nie?
Kumam.
I tu tkwi cały problem, bo wojska republikańskie Hiszpanii nie potrafią się dobrze ustawić w kotle. I próbuję, wiesz, robić jakieś takie natarcie skoordynowane, mądre, ale niestety nie wychodzi to najlepiej na świecie.
A ja wprowadzę sobie zmiany w rządzie. Na przykład mogę dowódcę armii jakiegoś zrobić.
Tak? No, dobry pomysł. Tak, to są bardzo dobrzy dowódcy.
Wezmę sobie...
Najwyższe dowództwo są świetne rzeczy, możesz tam mieć.
Może atak armii plus dziesięć procent wezmę. Franz Halder. Halder. Biorę. Wziąłem. Wziąłem. W zasadzie.
Dobra, spróbujemy. Dobra, poszło. Dobra.
Oko, oho, trochę ich przepchałem.
Próbuję też kociołek zrobić. Jakiś. Panoramiksa. O, znowu jestem odcięty.
Ja sukcesywnie przesuwam linię frontu.
Znowu mnie skurwiwie odcięły. Nie masz wrażenia, że mamy jakoś tak z dwa razy mniej wojska niż oni?
No mamy, ale moje jednostki Wehrmachtu i tak dają nam przewagę.
Niestety rosyjska dywizja pancerna mnie położyła.
O Jezus Maria, nie możesz to już nic podesłać?
No, bardzo bym chciał, ale jestem na razie odcięty i nawet nie mam zaopatrzenia za specjalnie. Jeżeli mi zaraz rozbiją te moje trzy dywizje, to są kurwa elitarne moje dywizje. To są stary weterani i zaraz będą mieli...
Mam.
No nie wiem, czy jest wyższy poziom niż weteran.
Ja zamknąłem kocioł właśnie. Przesunąłem linię frontu, jak widzisz zapewne.
No... Troszkę widzę, ale zobacz, co się dzieje na południu. Czy na...
Właśnie widzę.
Tam się źle dzieje dopiero.
Szkoda, że Portugalia nam nie może pomóc.
No nie za specjalnie.
Wysłać coś. Wolne stocznie mam, Boże.
Moje, moje wojska są zreorganizowane i, i jestem w tyłku trochę.
Ciężka ta wojna, powiem ci, idzie. Chętnie bym tych ochotników w jakikolwiek sposób wycofał, ale nie bardzo widzę pomysłu jak. Bo na razie właśnie próbowałem zrobić śmiałe natarcie i się sam odciąłem tylko tym natarciem. I zaatakowało mnie z trzydzieści razy tyle dywizji.
Gdzie jest moje drugie wojsko? Boże, moje drugie wojsko w takim miejscu, naprawdę.
Serio, ty mogłeś tylko dwie brygady wysłać? Nie mogłeś wysłać więcej wojska?
No, tylko dwie, tylko dwie. Nie wiem dlaczego, to chyba od jakiegoś współczynnika zależy.
Potrzebnie. Niepotrzebnie, wyjątkowo niepotrzebnie, muszę ci powiedzieć. Na razie się moje dywizje bronią, ale kończy mi się organizacja i zaopatrzenie.
Ja podzieliłem moją armię, trochę przez przypadek, ale w sumie też słusznie. Z prawej strony mam jedną i bronię tam te Walencję, Barcelonę i tak dalej.
Mhm.
I druga idzie na Madryt.
Gdzie ty masz z Walencji, Barcelony armię jedną?
Czyli jedna tam stoi przy, przy Pirenejach w sumie.
A, tam. Widzę. Jestem na razie ostro odcięty w kotle, stary, siedzę.
O, oni pędzą na mnie teraz, a jest to w górach. Europka uczy, że takie rzeczy się nie robi.
Różnie to bywa, powiem ci.
Uwaga, będę kaszlał.
Mhm.
<clears throat> Kasznąłem.
Dobry pomysł. Moja organizacja zaczyna przybierać poziom kupy.
A. Moja armia, w sumie zgubię moją armię. Tu jest moja armia, dobra. Dobra, to pchamy dalej, no. Co ja będę tutaj? O, rozwój przemysłu zrobiony. Sobie tutaj wezmę cel narodowy w międzyczasie. Wezmę rozwój przemysłu trzy. A co tam? A mogę. Mogę? Nie mogę. Mogę. Aha. Dobra. <laughs> Boże, ten front zaczyna naprawdę dziwnie wyglądać. Widzisz takie, taką odciętą wysepkę?
Mhm. Widzę, że jest dużo dziwnych rzeczy na tym froncie.
Otoczoną czołgami? To moje jednostki. Chyba dostaniemy po dupie.
Wysepka też mi się tak wydaje, że trochę słabo nam poszło. Początek straciliśmy strasznie dużo wojska chyba.
Czyli w sumie to nie my, bo nasz sojusznik jest debilem.
Znaczy, no to, że mu nie pomogliśmy, to bardzo źle o nas świadczy. Że skoro nie potrafiliśmy tego zrobić dobrze, to...
Tylko jak ta moja rekrutacja? Bo tutaj rekrutowałem, rekrutowałem i co? I gunwo, no i się kurde nie rekrutują, no, no ja nie wiem.
Moje dywizje mają beznadziejne zorganizowanie, nie mają zaopatrzenia i, i są ogólnie rzecz ujmując w dupie.
Jeszcze... Ach, ach, ach. Co zrobię może? S S Division mogę zrobić. Ty wiesz?
Tak? O, ciekawe.
No, aż wezmę szkolenie. Nie wybrano celu. Celem S S Division będzie Saksonia. I dodamy tutaj kilka dywizji. Niech się robią. Niech się szkolą. O. Jest fajnie.
Nie mam organizacji już.
A zobaczę u mnie, co tam się dzieje. No ja tutaj też zostaję po dupie. Jestem atakowany z kilku stron jednocześnie.
Tak. Chyba moja dywizja pójdzie się zaraz jebać, wiesz?
Wróg jest silniejszy według mojego generała. No, próbowałem dostać się do Madrytu, no ale widzisz, no kurde, faszystów zmasakrowali w tej Hiszpanii. No nie da rady, no nie da rady, za mało wojsk.
Nie da rady, Ruscy wygrali tutaj. A to strasznie chujowo, powiem ci. Bo tak mielibyśmy potencjalnie jednego sojusznika jeszcze w Hiszpanii, on bardzo by nam, w, w Afryce by nam pomógł. Dosyć mocno.
Dobra, to już tam przestaję, padnie, przestaję tam patrzeć, bo to już jest G G, że tak powiem. Twoja wina wszystko, no co zrobisz. No i Stalina. Wujek Stalin powiedział nie, no i powiedział nie. Gdzie jest Wirtemberg?
Próbuję się jakoś z tego kotła wydostać jeszcze. A na razie mi to nie za bardzo wychodzi.
Tu jest Wirtembergiem. A, rzeczywiście stoi tutaj dwanaście tysięcy żołnierzy. Dobrze wiedzieć.
Mhm.
Znaczy dwanaście dywizji w zasadzie. Przynajmniej poprawiali już w komentarzach, że to nie jest jak w Europce, że jedna dywizja to nie jest tysiąc żołnierzy, tylko w skład jednej dywizji tam wchodzi ileś tam.
Nie, to prawda.
Kurde, mój Wehrmacht dalej się broni.
Okej, no ja mam dosyć ciężko u siebie, muszę ci przyznać.
Trochę szkoda mi tych żołnierzy. Mogę ich tamtąd jakoś zabrać?
E, nie wiem, pewnie jakoś.
Wrócić do kraju?
Znaczy, ja bym chętnie też to zrobił, tylko na razie nie wiem, jak mogę to zrobić, bo jestem otoczony i atakowany z każdej strony.
Pisować z tymi tymi? Hmm. Smutek.
Szacunek, że bitwa potrwa jeszcze... Dobra, nie będę nawet mówił. Nie mogę się wycofać.
Trochę duży smutek. Naprawdę duży smutek.
Moja jednostka jest zmęczona.
Dowódca marynarki, dowódca lotnictwa, najwyższe dowództwo. O! Dajcie mi tutaj... Hmm. Hmm. Dajcie mi może tutaj, w sumie jak tak patrzę, patrzę.
Mhm.
Geniusz, nie, nie, nie. Może przegrupowanie armii. A może po prostu atak dywizji piechoty. To to jest, to, to jest w ogóle. Ferdynand Schryner. Brzmi dobrze. Niedługo będę musiał Anschluss zrobić.
Przegrywamy, o nie. Co się stanie z moimi wojskami?
A ja tutaj dalej się trzymam.
O nie! Straciłem trzy doświadczone wojska na poziomie weterana. Boli pupa bardzo.
Ja dalej się trzymam, dalej żyję. Jedna moja jednostka jest na Pirenejach, mógłbym ją jakoś uciec przez Francję, tylko że no nie da rady. Wiem jakoś, nie wiem.
E, straciłem całą moją armię, powiem ci. Bardzo boli pupa.
A mój Wehrmacht dalej się trzymał, właśnie zginął.
Brawo. E, już tak?
Ała, no właśnie zginęli.
Poszedł?
Wszyscy zginęli.
No to po wszystkim.
Nikt nie przeżył. Trochę smutne.
Oglądasz Grę o Tron?
Nie.
A, dobra, to ci nie będę spoilował.
Nie, nie śledzę, nie śledzę. Ale zamierzam w przyszłości.
Okej.
Jak już znajdę trochę czasu, jak już będę dużym youtuberem, który będzie tam na siłownię chodził i nagrywał o tym filmy i piosenki, to wtedy będę już właśnie oglądał Grę o Tron.
Mhm.
Tak sobie wymyśliłem.
Okej, to, to, jest, to jest to nawet jakiś pomysł, więc polecam ci zacząć się trenować w takim razie.
No. Mhm. I, i pieniądze zarabiać zacząć. Też nie głupie.
E, to, wiesz co, bywa przydatne zarabianie pieniędzy, muszę ci powiedzieć.
No, też tak twierdzę. W ogóle to jest moja chyba... Hmm, chwileczkę. Ta, co oni robią? Co oni robią? Kim wy jesteście? Będzie taka nowa armia.
Armia trzynastotysięczna. Pokażcie mi, jakie wy macie doświadczenie, bo to jest w sumie bardzo dobre.
Że muszę się przyjrzeć, czy...
Rezerwiści. Poziom doświadczenia dwa rezerwiści, czyli mogę ich wyszkolić jeszcze, nie?
Eee, tak.
Z dwójki.
Do trójki możesz doszkolić ich.
No to, no to szkolić ich wszystkich na trójkę. Co to ma być w ogóle? A ci, ci to są...
Ktoś mi pisał, że mam, problem, że mam za dużą rozpiętość bojową, ktoś mi pisał, dwadzieścia siedem. Dobra, pal licho. Na pewno zadziała dobrze. Co złego może wyjść?
<laughs> Wydaje mi się, że...
O, to chcę.
Chwila, ile ja mam obecnie żołnierzy? Logistyka. Mogę gdzieś to sprawdzić, gdzieś to mogłem sprawdzić. A, jest, dobra, gdzieś w rekrutacji chyba. Rekrutacja i wystawienie. Wydaje mi się, że niedługo będę mógł zrobić Anschluss.
Tak myślisz?
Tak mi się wydaje. Hmm. Ile obecnie mam żołnierzy? Oddalmy mapę. To jest dwadzieścia sześć dywizji. Mówię? dwadzieścia sześć, dwanaście. A jednak nie. Czyli muszę jeszcze więcej piechoty zrobić i więcej wszystkiego. W sumie Panzer Division, wszystko muszę zrobić. To zrobię Panzer Division.
Spróbuj.
A te, a te Gerbisjager Brigade to są piechota górska? Takie góry mają? To tak?
E, tak, najprawdopodobniej. Ja, ja robię w sumie dywizje górskie, bo będę się bił z Francuzami w Alpach, więc ja tych dywizji górskich trochę robię.
Może ja zrobię więcej czołgów, a z Polakami będę się bił, więc w sumie czołgi, czołgi.
A możesz spróbować. Możesz spróbować na pewno zawsze. Jak wygląda front Etiopia, to są te dywizje.
Czołgi, czołgi, czołgi.
Afryka jest siedem takich dywizji, to teraz się szkolicie.
Tylko dlaczego ja wszystkie wysłałem w ogóle? Ja jestem głupi, Boże, jak ja jestem głupi, jak zwykle przyzwyczajenie z Europki, kurde, klikam co chwilę, szkól, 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 zamiast po prostu dodać dywizję do tego. Ech, po prostu dodaj dywizję, dodaj dywizję, dodaj dywizję, tutaj dodaj dywizję, tutaj też dodaj dywizję, nie mogę dodać dywizji.
Mhm.
A, ludzie się skończyli. No dobra, rozumiem, nie mamy więcej ludzi. To będziemy mieli takie armie. Moim zdaniem gites. Tutaj niech się robią w międzyczasie, a ja wybiorę sobie nowe badanie. Aha! A nowym badanie będzie...
Uuu.
Będzie przeciwpancerne. O, w sumie brzmi dobrze.
No.
Holowana artyleria przeciwpancerna.
Towed Artillery. Dobrze, rób. Lub brakuje mi surowców jeszcze. Wszystkiego. No, niestety.
Republika Hiszpańska.
Przejebaliśmy.
Ej, zdobyliśmy, zdobyliśmy pięć tysięcy dwadzieścia pięć sztuk tego.
No, był incydent na Hindenburgu.
Co to jest? Nie doszło do jakiejś katastrofy.
Mm, nie wiesz, czym jest Hindenburg?
No nie pamiętam.
To jest ten sterowiec, lotniskowiec. Czy, przepraszam, sterowiec... Yy, sterowiec... Yy, ojej, przepraszam, niemiecki.
Nie słyszałem o tym nigdy w szkole.
Naprawdę?
Naprawdę, nie, nie uczyli nas o tym. Nie, nie pamiętam.
Okej.
O, może sobie zrobię unowocześnienie armii. W sumie wypadałoby.
Okay.
Przynoszenie ochotników. Co to jest? Odsłonienie dywizji Rzesza Niemiecka. Ej, wracają! Przeżyli! Ktoś przeżył!
Tak?
Tak! Jeden, jeden tysiąc, znaczy jedna dywizja, przepraszam, znowu się mylę. I mam wolne stocznie. Muszę chyba zbudować nowy okręt.
U mnie chyba nie przeżyli ochotnicy, odnoszę wrażenie.
Ej, ten, ten, ten co zaatakował Westerplatte, to to był jaki to był? To był jakiś krążownik? To był jakiś, co to było?
Westerplatte, Schleswig-Holstein.
No. I to był pancernik?
E, to był pancernik.
To ja buduję pancernik jeden. O.
Dobrze.
I go będą tutaj budować w ogóle wszystkie moje stocznie, jakie mam obecnie wolne, bo widzę, że mam dużo stoczni, o dziwo. Nie wiem, oni budują te stocznie na bieżąco, czy co?
Nie wiem.
Za mało zasobów. Jak to za mało zasobów? Chrom. A to mogę sprowadzić. Kto mi tutaj chromem handluje? Z S R R. Nie, od nich kupował nie będę.
Czemu nie chcesz od Niemców kupować? Czy od Rosjan?
No bo... No bo nie. Bo, bo to są złe ludzie i ja się z nimi nie chcę. Chociaż w sumie... A dobra. Dobra, Z S R R. Chciałbym się dogadać. Chciałbym kupić... Muszę mieć ile? siedem. No to za jedną fabrykę.
No. Właśnie też się może przyjrzę w końcu handlowi mojemu, bo też nie najlepiej wygląda, muszę przyznać.
Proszę bardzo.
Czego mi brakuje najwięcej?
Nie mam żadnych powiadomień, więc to chyba dobrze.
Ropy mi brakuje dużo. A do co ja potrzebuję ropę?
Będzie jedna armia. dwadzieścia osiem.
Budownictwo dwójka, dobrze. Excavation.
W sumie ja głupi jestem. Boże, jaki ja głupi jestem. Co ja teraz zrobiłem? Po co ja to zrobiłem w ogóle?
Hmm, może jednak.
Mogę jakoś podzielić moją armię, żeby wyciągnąć te wyszkolone od niewyszkolonych?
Oczywiście, shiftem wybierasz.
A, a tak masowo zaznaczyć, tak żeby jakoś, tak, tak, tak.
No też się jakoś da, ale no, nie wiem, no jakoś się tam na pewno da kliknąć to.
Dobra, to szkolimy wszystkich, tam będę się pierdzieli.
To jak będę potrzebował. Huh.
Hmm. Reorganizacja dywizji plus osiem procent. Chcę. Super, super. Ej, te Niemcy to mi się wydają takie naprawdę imba.
Nie, Niemcy są, bo są bardzo mocne. To ci mogę powiedzieć w ciemno, że Niemcy generalnie są bardzo mocną frakcją, tylko są dosyć trudną frakcją.
W sumie to może ja bym zrobił... A mogę zrekrutować... Jak, jak się robi te, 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 może statki?
Statki?
Tak jak teraz myślę. No, jakbym się...
No tak samo w produkcji klikasz, zbuduj okręty i wybierasz sobie statek.
A, bo to gdzieś na górze jest to zbuduj okręty. Projektowanie dywizji.
Wszystko.
Tak, rekrutacja i wystawienie. S S Division, Panzer Division, szablony. Nie, nie, nie chcę szablonu. Modernizacja. A co jest modernizacja? Nakaż wyposażenie w pierwszej kolejności.
Mhm. Jak zmieniasz na przykład typy broni na nowsze.
Mhm, rozumiem. Wysoki priorytet modernizacji, wysoki priorytet modernizacji, niech będzie.
O i teraz się zaczyna.
E, jeszcze jedna rzecz. A ja to nie widzę, że mógł rekrutować statki w sumie. Może ślepy jestem?
Bo nie tutaj, nie tutaj je robisz, w produkcji robisz statki.
Aha, no to w produkcji, no to ta... Aha, czyli one się automatycznie pojawiają, tak? Gdzieś tam w stoczni.
Nie, w produkcji, tak, tak, w stoczniach. I wybierasz miejsce, gdzie mają się pojawić i potem się tworzą.
Ulokuj bazę, to mam automatycznie tutaj widzę z tego co zrobiłem. Pancernik jest w Prusy Wschodnie, czyli w Prusach Wschodnich tworzą się pancerniki. <laughs> Bardzo dobrze, bo niedaleko jest Westerplatte. Aha!
Westerplatte chyba, nie?
No, Westerplatte, przepraszam.
Mm-hmm.
Dobra.
Nasz komentarz dzisiaj jest bardzo żywy.
Nie, jest, jest ma bardzo mało żywy, ale wiesz co, skupiam się nad kilkoma po prostu wariantami, które chcę wykonać i, i mam z tym problem, wiesz? Kończę robić jakiś jeden zdupiały pancernik, który mnie zupełnie nie interesuje, ale mam problem z, z zaopatrzeniem straszne.
A ja...
Wycofaj z tutaj kilka fabryk, daj mi tutaj. Będę potrzebował wolframu, to na pewno. Wolfram to skąd mogę ściągać? Od ciebie nawet nie mogę. To jest jaka żenada. Dobra, słyszymy się?
Tak, tak, słyszymy się, po prostu tutaj moje armie idą.
Przestraszyłem się, że, że, że coś tam już, wiesz, robisz ważnego.
Nie, nie, ja tutaj szkolę moich żołnierzy.
Dobra, czołgi lekkie to...
Doszedłem śmieszne słowo do wniosku, że muszę ich wyszkolić.
Czołgi chyba mogę anulować produkcję, bo czołgów już robić nie będę. Mhm.
Hmm, nie mogę stworzyć armii z <laughs> statków, w sumie sensowne.
Ehm, no nie, możesz je złączyć w jedno zgrupowanie lotnicze, powiedzmy.
Dobrze, dobrze.
Szybką technologię lotniczą.
A to, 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 to jest stąd płynie? Baza morska. Co tutaj się, co tutaj, co, to, co to symbolizuje?
Hmm.
Aha, że stąd coś płynie. Transport zaopatrzenia. Meklemburgia, Prusy Wschodnie.
Czekaj, bliskie wsparcie.
Ciekawe. Długo jest już trzydziesty siódmy, niedługo wojna wybuchnie.
No powinna, jest tak niskie, tak niskie world tension jest, że, że aż chyba zaraz Jugosławii zrobię roszczenia. W sumie tak zrobię to.
No nie wiem. Ja muszę Anschluss zrobić jeszcze.
Na, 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 na Dalmację.
Austria musi być moja.
Jak myślisz, Dalmacja powinna być moja, nie?
I Szwajcaria. Dalmacja?
No.
Oczywiście, oczywiście.
Ona chyba zawsze była włoska, jak pamiętam. A spieprzyliśmy tą Hiszpanię, będą nas tak jechali w komentarzach pewnie za to.
No, oczywiście. Ale co mogliśmy zrobić? Ja tam miałem dwa tysiące żołnierzy.
No nie wiem, wygrać tę wojnę na przykład. A Amelia Earhart, Earhart zginęła.
Earhart, czy to nie była ta, co chciała świat okrążyć?
Dokładnie tak. I to jest tak, że może albo przelecieć cały świat naokoło, albo nie przelecieć. Różnie to bywa. To jest losowe.
A to, a to kobieta. Ona tylko by przelatywała, przelatywała przez wszystkich, ja nie wiem.
No ja wiem, tylko przez świat leci.
<laughs> Całe.
Nie przez wszystkich.
Racja. Mi tutaj lata w ogóle, co to jest? Czemu ja mam tutaj...
A, szturmowe.
A, dobra, myślałem przez chwilę, że mam Panzer Division w, Pol- w tym w Polsce, ale nie. <laughs> Ale nie.
Gdzie są moje samoloty wszystkie? O Jezus Maria. Co to za dziadostwo?
Muszę jakoś nazwać tę armię. Mogę jakoś nazwać? Armia jest, jest.
Tak, naturalnie, że możesz. Dobra.
To będzie Armia Prusy. I nią będzie dowodził... Kto nią będzie dowodził? Generał Friedrich Paulus. Mogę go awansować.
Paulus chyba, nie?
Co się stanie, jak go awansuję?
E, traci jeden poziom umiejętności, traci cechy generalskie, jeżeli się nie mylę, ale może mieć nieograniczoną liczbę wojska już. W, pod swoją komendą.
To bez sensu. Ej, mam Rommela. Erwin Rommel.
Tak, na pewno masz Rommela.
To będzie pierwsza armia, armia Prus. Zaraz tak, mi się wydaje, że to wojsko, jak się przeszkoli, i to wojsko tutaj, oni połączą się z tym wojskiem na granicy z Polskami, znaczy z Polakami, przepraszam, z Polskami, z Polskami i oni stworzą armię antypolską.
Z, Pol z Polska. Czemu antypolską?
No bo wydaje mi się, że Blitzkrieg już niedługo się rozpocznie.
Już? A ty, ty już zabierasz się do wojny z Polakami?
Jeszcze nie, jeszcze nie, ale niebawem.
No proszę. Aż taki jesteś odważny, to...
Incydent na moście Marco Polo.
Tak, to jest chiński, czy japońsko-chiński konflikt.
Pamiętaj, żeby nie mówić Polo, zanim nie powiesz Marco. Jest takie przysłowie.
Z kapitan, nie?
<laughs> Tak, kapitan Bomba.
No oczywiście, że tak, no.
Pamiętaj, nikt, kiedy ty krzykniesz Marco, nikt nie odkrzyknie ci Polo. Cele narodowe. Wciąż nie mogę Anschlussu zrobić, niestety, ale mogę zrobić traktat z S S R R.
Dobra.
Z S R R.
Możesz i to jest bardzo dobra rzecz, muszę ci powiedzieć.
Zrobię. Okej, robię.
Halo, jak wygląda moja produkcja i dlaczego tak wolno? Już trzeba zacząć robić fabryki militarne.
To będzie jedna armia i tą armią będzie dowodził, dużą armią będzie dowodził, w sumie kto prowadził ten atak na Polskę?
Fall Weiss. Kilku marszałków tam walczyło. Von Bock, von Rundstedt, Guderian prowadził jeden zagon pancerny, jeżeli się nie mylę.
Rundstedt, jest, generał tego, doktryna defensywna i ofensywna.
Von Rundstedt. Z generałem Rundstedtem, jeżeli się nie mylę, zmierzył się Tadeusz Kutrzeba w bitwie pod Bzurą.
I przegrał.
Yy, Wiesz co, częściowo zrealizował on cele swoje. Kutrzeba akurat. Częściowo oczywiście. Bo zważywszy na to, że cała jego armia była w rozsypce i ucieczce.
No, jak to, jak, jak to, jak to z Polakami bywa, prawda?
No, niekoniecznie. Akurat to była jedyna w zasadzie sensowna ofensywa z, użyta w czasie pierwszej wojny, drugiej wojny światowej przez naszych.
W ogóle moje jednostki są zmęczone. Od czego to wynika? Dlatego, że ćwiczą non-stop, czy...
Yy, tak, jak ćwiczą, to dostają attrition.
A to niech będą zmęczone, co mnie to tam. Wprowadź zmiany w rządzie. Okej, najwyższe dowództwo. Kolejnego trzeba zatrudnić. Wydaje mi się, że może, może Rommela zatrudnię do najwyższego dowództwa.
Flota taka. On nie jest głupi, ale chyba, no nie wiem, wybierz sobie co, co, co uważasz.
Rommel to potem lis pustyni, nie?
Dokładnie tak.
Nie, moja, moja wiedza o drugiej wojnie światowej to <laughs> jest naprawdę nikła. W sumie pamiętam, jak, jak chodziłem do szkoły, to niestety było tak, że nie było tak jak teraz, że w gimnazjum tam miałeś chyba do epoki przemysłowej i potem całe liceum, czy tam technikum, całą szkołę średnią miało się właśnie drugą wojnę. To u mnie było tak, że w sumie tak do liceum się poszło, to od początku, od, od starożytności do znowu współczesności non stop wszystko i kończyliśmy mniej więcej przy wybuchu pierwszej wojny światowej, bo nie zdążaliśmy wszystkie.
No nie powiesz, że ktokolwiek ci broni uczyć się samemu, prawda?
Oczywiście, tylko że mnie to nigdy tak jakoś nie interesowało, bo to taka według mnie była historia najświeższa, o której w sumie wiadomo najwięcej, więc...
No jak mówisz, to właśnie nie wiesz.
No ja nie wiem, ale wiem, że wszyscy dookoła wiedzą, można wszystko prawie powiedzieć, nie? Tam wiadomo, że są tajemnice, którzy tam kto kogo wysłał, gdzie tam wysłał, ale ogólnie rzecz biorąc nie ma takich, um, takich zagwozdek historycznych typu skąd, wzi- skąd wzięli się Polacy na przykład, nie?
Mhm.
No, czy, czy tam powstali z tego Wielkiego Morawskiego Księstwa, czy nie? Kim był Mieszko, czy był Wikingiem? <laughs> Teraz widzę już te komentarze. O Boże.
No, tak, tego. No.
No. W ogóle jak tam moje budowanie? Bo tak na początku gry kliknąłem, że budowali i tak widzę, że oni <laughs> dopiero teraz... Nie w ogóle nie patrzę, nie jest żadnego komunikatu, że coś się skończyło budować, nie? Tak...
Aha, nie, no bo nie wiem, mi tam coś budują mimo wszystko chyba.
Fabryka wojskowa, to chyba zbudowałem coś w ogóle.
Dobra.
Ukończenie partii produkcyjnej. No coś tu budują, mam piętnaście na piętnaście, no słodko.
Ja mam...
No miło, miło, coś, coś tam się budują, jakieś fabryki cywilne. A mogę równocześnie budować fabryki cywilne i coś jeszcze?
Nie wiem.
Czyli nie, pewnie.
Znaczy, pewnie możesz, no dlaczego by nie?
To zrobię infrastrukturę, może tak tutaj Ostmark,
A, nie mam piechoty morskiej.
Pomorze Tylne. Ja chcę tak tutaj takie infrastrukturę zbudować, takie linię kolejową, która będzie idealnie łączyć się z moimi Prusami Wschodnimi w przyszłości. Taki mam plan.
Brzmi jak plan, brzmi jak plan, naprawdę.
No, chciałbym jeszcze w sumie rafineria, o, rafineria paliw syntetycznych. Hmm. A Pomorzu niech będzie. Niech Pomorze też coś ma. My nic tutaj nie mamy na tym Pomorzu, ci powiem szczerze. Czy, no.
Ty nie masz, chyba.
No, ja nie mam.
O, S M S-a dostałem na nagraniu, jak zwykle pełna profeska, co?
No, super.
Nie, z, z...
Szanujesz widzów?
bardzo, bardzo, ja zawsze.
Właśnie widzę.
Nie wiem, kurde.
Nie klikajcie mu w rafinki.
Próbuję, próbuję zrobić, próbuję zrobić tą ekonomię włoską jako, jakoś dobrze i nie wychodzi mi.
Tutaj się robi ekonomię?
Znaczy, no, troszkę się robi.
W tej grze? O Jezus.
Znaczy, cieszę się z moich dywizji, że są względnie sprawne, z tego co tak widzę sobie je. Ale nadal nie są aż tak sprawne, jak chciałbym, żeby były, o tak powiem.
Dlatego wydaje mi się, że tym mógłby się zająć przy okazji kolejnego odcinka, tak w zasadzie.
To prawda, to nawet celna uwaga, niedźwiedziu, więc bardzo serdecznie wam dziękujemy, moi drodzy, za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. No cóż, ja byłem Ignacy, wy byliście wy, ze mną był pan Niedźwiedź.
Na razie.
A to było... Chciałem powiedzieć Europa Universalis cztery. Nie, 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 to za chujowa gra. To było Hearts of Iron cztery, moi drodzy. Widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.